Nieśpiał, a gościem Radia Lublin jest Hubert Różyk, dyrektor Departamentu Edukacji i Komunikacji Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, wielkimi krokami nadchodzi rewolucja w zakresie recyklingu opakowań. Już za niewiele ponad miesiąc, pierwszego października, wejdzie w życie system kaucyjny. Co jest jego istotą? Na czym ten system będzie polegać?
Tak, od pierwszego października zacznie być wprowadzany system kaucyjny, bo tutaj muszę trochę ochłodzić emocje. Ta rewolucja będzie rozłożona w czasie, bo w magiczny sposób w ciągu jednej nocy produkty objęte systemem kaucyjnym, w sensie opakowania, nie znikną z półek sklepowych, a w ich miejsce nie pojawią się te objęte systemem kaucyjnym. To jest proces, który będzie rozłożony w czasie. Będą sklepy, w których takie opakowania pojawią się wcześniej, będą takie, w których pojawią się później. A z punktu widzenia zwykłego człowieka ta zmiana będzie polegała na tym, że na opakowaniach na opakowaniach butelek plastikowych o pojemności do trzech litrów, puszek metalowych o pojemności do litra i szklanych butelek wielokrotnego użycia do półtora litra pojawi się znak systemu kaucyjnego i na tym znaku będzie też opisana wysokość kaucji. Dla butelek plastikowych i puszek to będzie pięćdziesiąt groszy, dla butelek szklanych wielorazowego użytku złotówka. Ta kaucja będzie doliczana do rachunku przy zakupie, przy zakupie i cała rewolucja z punktu widzenia człowieka nie, nie będzie rewolucyjna o tyle, że jeśli kupimy rano butelkę wody w Lublinie, a następnego dnia po południu w Szczecinie będziemy chcieli ją oddać, to nie potrzebujemy do tego paragonu, możemy pójść do dowolnego punktu zbiórki kaucyjnej i tam otrzymać kaucję za butelkę, którą zwracamy.
Wspomniał pan o tym na początku, że będzie taki okres jakby przejściowy. Rozumiem, że chodzi też o to, żeby z jednej strony jakby system był jakby gotowy w pełni, z drugiej strony, żeby też Polacy jakby zostali w dostateczny sposób poinformowani, jak w tym systemie funkcjonować i czy, no właśnie, czy jakby wszystko na dziś oczywiście jest przygotowane, żeby tego pierwszego października ten system no, mógł rozpocząć swoje funkcjonowanie?
Mhm. Mamy siedmiu operatorów, to są firmy, które będą się zajmowały zbieraniem tych opakowań. I ci operatorzy od miesięcy przygotowują się do wejścia systemu, podpisują umowy w sklepach lub w różnych innych miejscach. Pojawiają się automaty kaucyjne. Myślę, że mieli już Państwo okazję pierwszy z nich zobaczyć, więc na pierwszego października ten system będzie gotowy, będzie się rozwijał. Także oczywiście po pierwszego października, bo tak jak powiedziałem, Opakowania objęte systemem kaucyjnym będą pojawiały się systematycznie, będą też dołączały nowe sklepy, czy może punkty zbiórki, bo to nie muszą być tylko sklepy. Na początek wszystkie sklepy o powierzchni powyżej dwustu metrów kwadratowych będą zobowiązane do tego, żeby wejść do systemu kaucyjnego i być takim punktem, punktem odbioru. Mniejsze sklepy mogą zdecydować, chyba że sprzedają szklane butelki wielokrotnego użytku, wtedy one też muszą być objęte systemem kaucyjnym. Oczywiście, z, z, oczywiście popularne kaucjomaty czy, czy nie, właściwie to chyba kaucjomaty to jest takie dobre określenie. One będą się pojawiały także na przykład w centrach handlowych, poza, poza sklepami.
Czyli nie będzie, nie powinno przynajmniej być sytuacji, w której mając taką kaucjowaną butelkę, no nie będziemy mogli znaleźć takiego urządzenia, które pozwoli nam tę kaucję odzyskać.
System jest zaprojektowany tak, żeby tych punktów było możliwie dużo. On będzie się rozwijał. W, na początek w każdej gminie będzie przynajmniej jedno takie miejsce, ale jest to też w interesie tych osób, które prowadzą sklepy, żeby klienci mogli w łatwy sposób oddać opakowanie objęte systemem kaucyjnym, więc jesteśmy spokojni, że ta dostępność na początku będzie dobra, a później będzie tylko rosła.
A czy miejsca, punkty, sklepy, które sprzedają towary objęte kaucjami, opakowania objęte kaucjami, jakby też są jakby przygotowane, to znaczy czy, czy będziemy musieli to jakoś sprawdzać, że za dane opakowanie pobrano właściwą opłatę, czy będzie to niejako w sposób taki automatyczny się odbywało?
Mhm. Myślę, że na początku będziemy zwracali na to większą uwagę, w związku z tym, że kaucja jest stała, to po pewnym czasie wszyscy się do tego przyzwyczaimy. Ona będzie naliczana przy kasie, więc będzie można sprawdzić na paragonie wysokość naliczonej kaucji z etykietą, która będzie na każdym opakowaniu i na każdym opakowaniu taka etykieta będzie informowała o wysokości kaucji.
To a propos paragonu właśnie, czy jeśli kupimy towar właśnie w opakowaniu objętym kaucją i będziemy chcieli go zwrócić, wrzucić do tego kaucjo, kaucjomatu, to czy do odzyskania kaucji będziemy potrzebowali paragonu, który otrzymamy właśnie w sklepie?
Nie. Chcieliśmy zaprojektować system, który będzie możliwie przyjazny użytkownikowi. Wystarczy, że taka osoba będzie miała butelkę z etykietą, żeby można było ją zeskanować i to jest jedyna rzecz, której potrzebujemy.
Proszę mi powiedzieć, bo oczywiście w tej sprawie pieniądze no mają na pewno znaczenie. W opublikowanym we wrześniu ubiegłego roku raporcie System kaucyjny w Polsce – koszty, perspektywy, szanse eksperci firmy Deloitte wyliczyli, że koszt wdrożenia tego systemu no, wyniesie około, czy nawet ponad trzydzieści siedem miliardów w ciągu pierwszych dziesięciu lat funkcjonowania, a same inwestycje do trzydziestego czwartego roku mogą wynieść ponad czternaście miliardów złotych. Kto tak naprawdę zapłaci za wprowadzenie i funkcjonowanie tego systemu kaucyjnego?
Mhm. Na początku warto pamiętać, że to są inwestycje rozłożone w czasie i odpowiedzieć sobie na pytanie, po co właściwie to robimy. Bo myślę, że od tego powinniśmy zacząć w ogóle naszą rozmowę. Są trzy powody. Pierwszy jest taki, że system kaucyjny pozwoli na zmniejszenie ilości odpadów, które widzimy w miejscu naszego zamieszkania, podczas wakacji, a myślę, że niezależnie od tego, w jakim zakątku Polski mieszkamy, czy to jest duże miasto, czy małe miasto i jakie mamy poglądy, to wszyscy jesteśmy dumni z tego, że Polska jest piękna i system kaucyjny jest po to, żeby zniknęły z lasów, z rzek, z jezior butelki, które najczęściej są, są tymi zanieczyszczeniami czy odpadami, które, które się pojawiają. Więc po pierwsze po to, żeby, żeby chronić środowisko, po drugie po to, żeby wydawać finalnie mniej pieniędzy. Dzisiaj, jeśli nie wykorzystujemy tych samych materiałów, które są już w obiegu, to musimy je tworzyć lub importować. Żeby stworzyć plastikową butelkę, potrzebujemy ropę. A wszyscy wiemy, że powinniśmy zmniejszać spalanie paliw kopalnych, więc jeśli mamy dzisiaj możliwości do tego, żeby tej ropy na produkcję plastiku nie wykorzystywać, tylko korzystać z plastiku, który już jest, już jest w obiegu, to jest to w interesie nas wszystkich. Podobnie jest z metalami, które musimy wydobyć do, do stworzenia puszki metalowej, czy z materiałami do produkcji szkła. Więc chodzi też o to, żeby wykorzystywać te materiały, które mamy w obiegu, żeby nie trzeba było ich albo importować, albo produkować. A z punktu widzenia, z punktu widzenia zwykłego użytkownika pojawi się tylko kaucja, którą będzie można odebrać. Na koniec dnia trzeba pamiętać, że te wszystkie odpady mają swoją wartość. I one trafiają z powrotem do recyklingu, mogą być wykorzystane, więc operatorom zależy na tym, żeby zbierać te materiały, bo dla nich to też jest biznes.
I Dziś rozmawiamy o no, biznesie, jakim jest także jakby kwestia związana z recyklingiem i zmniejszaniem odpadów w naszym środowisku. Naszym gościem jest pan Hubert Różyk, dyrektor Departamentu Edukacji i Komunikacji Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy. Na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radio lublin kropka p l i do naszych mediów społecznościowych.
Dobrego dnia.
Rozmawiamy dziś o recyklingu, o przygotowaniach związanych z wprowadzeniem od pierwszego października systemu kaucyjnego w Polsce, ale chciałbym jeszcze wrócić do no właśnie tych pieniędzy, bo z jednej strony jakby idea kluczowa, czyli kwestia związana z naszym otoczeniem, ze środowiskiem i wykorzystaniem, recyklingiem opakowań, jakby to jest jakby rzecz oczywista, no ale system na pewno będzie kosztować. Czy ten system kaucyjny będzie w stanie, może już to w ministerstwie państwo wiecie, utrzymywać się samodzielnie w ramach tego procesu? Ile to może kosztować? Ile za to Kowalski zapłaci? Czy takie szacunki państwo mają?
Hmm? Z punktu widzenia tego przysłowiowego Kowalskiego, jak już wspominałem, zaprojektowaliśmy system, który nie będzie dla niego obciążeniem. Z punktu widzenia zwykłego człowieka, który będzie chciał kupić w sklepie wodę i oddać butelkę, zapłaci kaucję, potem odda butelkę i, i otrzyma kaucję. My oczywiście projektując ten system byliśmy w szerokim dialogu społecznym, rozmawialiśmy z ekspertami, z branżą, rozmawiamy także z operatorami, którzy, którzy zapewniają funkcjonowanie tego systemu. I przy tworzeniu systemu kaucyjnego w Polsce patrzyliśmy też na doświadczenia innych krajów. Ten system funkcjonuje w bodajże szesnastu chyba na teraz krajach europejskich. Oprócz nas chociażby Czesi szykują się także do wprowadzenia systemu kaucyjnego, więc my zbieraliśmy informacje i wiedzę na temat modelów funkcjonowania i stworzyliśmy system, który będzie z punktu widzenia zwykłego człowieka możliwie małą ingerencją. Największa ingerencja to to, że będziemy musieli zwrócić z powrotem butelkę, którą, za którą zapłaciliśmy kaucję w sklepie.
No dobrze, a co w sytuacji, kiedy za taką butelkę zapłaciliśmy w sklepie, ale z różnych powodów nie oddaliśmy jej do punktu tego kaucyjnego, czyli rozumiem, te pieniądze zostają w systemie. Co się staje, czy stanie z nieodebraną kaucją i dokąd te pieniądze trafią?
One będą przeznaczone na funkcjonowanie systemu. Jeśli ktoś nie odbierze kaucji, to zostaną wykorzystane do tego, żeby finansować rozwój i funkcjonowanie systemu kaucyjnego.
System zostaje wprowadzony od pierwszego października. A czy zatem, panie dyrektorze, jeśli dziś dysponuję butelką, opakowaniem, które od pierwszego października wiem, że będzie tego typu będą opakowania objęte systemem kaucyjnym, można je dziś zacząć zbierać, żeby potem ewentualnie do takiego punktu oddać i po prostu uzyskać taką kaucję?
System kaucyjny będzie roz, będzie obowiązywał, czy zacznie swoje działanie od października i dopiero w październiku pojawią się opakowania, które będą objęte systemem. Dzisiaj w obiegu nie ma żadnego takiego opakowania. Każde takie opakowanie będzie oznaczone etykietą systemu kaucyjnego. Więc jeśli dzisiaj pan redaktor zbiera butelki, to super, można je albo oddać do recyklingu, albo można też skorzystać z tego, że część sieci handlowych już teraz w ramach przygotowań uruchomiło takie automaty, w których można zwrócić butelki i w taki sposób odzyskać część pieniędzy. Natomiast co do zasady od października, kiedy ruszy system, będą się pojawiały opakowania ze znakiem kaucji i te będą objęte systemem kaucyjnym.
Panie dyrektorze, wspomniał pan o, o tym, że też analizowaliście te doświadczenia innych krajów, które tego typu systemy w różnym zakresie już wprowadziły. Oczywiście część z nich to są nasi bezpośredni sąsiedzi, ale rozumiem, że no właśnie jakiego rodzaju doświadczenia i pozytywne, i negatywne szczególnie były w waszym zainteresowaniu, wprowadzając ten system, czy przygotowując do wprowadzenia system kaucyjny w Polsce? No, gdyby pan miał właśnie pokazać, które szczególnie doświadczenia i przykłady warte było tej dodatkowej analizy.
Mhm. Ja oczywiście nie będę Państwa zanudzał kwestiami związanymi z napisaniem ustawy, bo to w związku z tym, że ministerstwo tworzy prawo, było oczywiście ważnym elementem. Natomiast patrzyliśmy na to, jak działają te systemy w mniejszych i większych krajach, chociażby jeśli mówimy o sąsiadach, to na Litwie i w Niemczech, jak w pierwszym etapie one były skuteczne i czy potrzebujemy jednego operatora narodowego, czy może kilku firm, firm, które będą ze sobą konkurowały. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na to, że może powstać kilku operatorów. Obecnie mamy siedmiu operatorów, może w przyszłości pojawić się ich więcej. Patrzyliśmy też na to, w jaki sposób, jakie opakowania są objęte systemem kaucyjnym. Była dyskusja o tym, czy w pierwszej fazie system kaucyjny powinien objąć także szklane opakowania po mleku. Nie zdecydowaliśmy się na to po rozmowie z branżą, po rozmowie z ekspertami. Więc analizowaliśmy to bardzo szeroko i wybraliśmy te elementy, które sprawdziły się w różnych krajach, tak żeby stworzyć system, który będzie możliwie efektywny i przyjazny dla ludzi.
To jeszcze kwestie techniczne, dwa słowa o, o tym, bo oczywiście jakby system segregacji odpadów w Polsce funkcjonuje, no myślę, że z powodzeniem już od ładnych paru lat, no i też wiele osób się zastanawia, właśnie w kwestiach takich logistyczno-organizacyjnych. Jeśli do tej pory wyrzucaliśmy opakowania plastikowe, butelki plastikowe, to bardzo często korzystając także z tych nakrętek, które są już przytwierdzone na stałe do butelek, gnietliśmy i wrzucaliśmy no, mniejszą objętościowo butelkę do opakowania, do, do, do kosza właśnie z odpowiednią frakcją. Czy w sytuacji funkcjonowania systemu kaucyjnego tego typu rozwiązania także należy, będzie trzeba stosować?
Bardzo się cieszę, że pan zadał to pytanie, bo tutaj rzeczywiście następuje zmiana. Te butelki nie powinny być gniecione, tak samo jak puszki. One powinny być po użyciu zakręcone, a potem oddane do punktu zbiórki czy do automatu i to jest ważna zmiana. Przestajemy zgniatać butelki i puszki.
Czyli te opakowania bez żadnych uszkodzeń. A jeśli nam się zdarzy, jeśli no jeszcze się jakby no nie przyzwyczaimy, czy popełnimy ten błąd, wtedy taki kaucjomat odnotuje ten błąd, takie uszkodzenie i takiej kaucji nie otrzymamy.
To zależy od tego, w jakim stanie będzie da-, dana butelka, ale oczywiście projektując ten system wiedzieliśmy, że może nastąpić jakieś wgniecenie czy, czy małe uszkodzenie. Nie chodzi o to, żeby ta butelka była w stanie absolutnie idealnym. Bardziej chodzi o to, żeby, żeby nie zgnieść jej tak, jak robimy to teraz w taki, w taki bardzo stanowczy sposób. Więc to trudno opowiadać o konkretnym przykładzie, bo oczywiście musielibyśmy wziąć pod uwagę konkretną butelkę i wtedy ją analizować. Bardzo ważne jest, żeby ona miała etykietę, którą będzie można zeskanować.
Czyli też nie usuwamy tych etykiet z opakowań. Panie dyrektorze, wiele zmian na pewno będzie od tego pierwszego października. Wiele też nowych przyzwyczajeń, można powiedzieć, ten system wprowadzi. Będziemy się musieli do nich dostosować, ale czy pan jest przekonany na dziś, że Polacy o tych wszystkich rzeczach wiedzą, mają świadomość wprowadzenia od pierwszego października systemu kaucyjnego, no i, no i w jakiś sposób są do niego jakby tak właśnie edukacyjnie przygotowani?
Hmm? Jeśli chodzi o informowanie, to chociażby nasza rozmowa jest częścią takiego procesu i wysiłku, który podejmuje ministerstwo. Rozmawiamy w lokalnych rozgłośniach radiowych, szykujemy w ogólnopolską kampanię informacyjną. Mamy przygotowane materiały, które będą docierały do każdej gminy.
Także operatorzy systemu kaucyjnego będą prowadzili swoje działania i oczywiście sukcesywnie coraz więcej osób będzie dowiadywało się, w jaki sposób będzie ten system działał. On jest bardzo prosty, więc samo przyswojenie wiedzy zajmuje kilka minut. Wystarczy dowiedzieć się właściwie trzech rzeczy. O tym, że kaucja jest pobierana, wysokość tej kaucji jest zawsze na opakowaniu i opakowanie niezgniecione powinno trafić z powrotem do punktu zbiórki. A jeśli chodzi o te zmiany, to jest duża zmiana, ale z drugiej strony mamy funkcjonujący system kaucyjny, jeśli chodzi o szklane butelki po piwie. On działa od lat, to jest rzecz, do której jesteśmy przyzwyczajeni, więc z jednej strony to jest nowa rzecz, a z drugiej strony to jest po prostu kolejny rozdział, który otwieramy. I tak jak pan już wspominał, nauczyliśmy się segregowania śmieci i zasad, zasad tego segregowania. Oczywiście jest cały czas dużo pracy, bo zawsze można to robić lepiej, ale jesteśmy optymistami i jesteśmy przekonani, że podobnie jak Polacy i Polki przekonali się do tego, że warto segregować śmieci i jak od lat wiedzą, że warto dbać o środowisko, tak przyjmą dobrze system kaucyjny.
To jeszcze na koniec pytanie o ten termin, bo jakby kilka razy w naszej rozmowie padł, padła data pierwszego października. Oczywiście system pierwotnie miał być wprowadzony wcześniej. Czy ten termin jego uruchomienia jest jakby sztywny, niezagrożony, czy jeszcze coś może się wydarzyć, że jednak nie w tym czasie, tylko może później system kaucyjny zostanie wprowadzony w, w Polsce? Jak to wygląda?
Szanowni Państwo, szykujemy się do tego, żeby system ruszył na początku października. Tak jak to bywa w życiu, nigdy nie można mówić, że coś wydarzy się na tysiąc procent, natomiast nic na dzisiaj nie wskazuje na to, żeby miało być jakiekolwiek przesunięcie. Operatorzy i placówki, które wejdą do systemu kaucyjnego, pracują nad tym, żeby było ich możliwie dużo. Mamy przygotowane zasady i od pierwszego października na półkach zaczną pojawiać się opakowania, które będą objęte systemem kaucyjnym.
O czym także będziemy informować na antenie Radia Lublin, a o czym także dziś Państwa informował Hubert Różyk, dyrektor Departamentu Edukacji i Komunikacji Ministerstwa Klimatu i Środowiska, który był gościem Radia Lublin. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli mają Państwo jakieś dodatkowe pytania, to zapraszamy na stronę system kaucyjny kropka gov kropka p l, gdzie znajdą Państwo odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, materiały i szczegóły dotyczące systemu kaucyjnego. Dobrego dnia.
Dobrego dnia, dziękuję.